Cześć, dzień dobry, to Richard z tej strony Alvaro, tak zwany Alva, no i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Mam nadzieję, jak sami pamiętacie, w nieco idealnym stylu przeszliśmy do finału Champions League, ale jeszcze przedtem musimy utwierdzić się, że wygramy mistrza Anglii. Mam nadzieję, że oglądając to napiszecie mi komentarz odnośnie tego, czy jeszcze jeden sezon chcecie z United, żeby faktycznie utwierdzić i wygrać te trzy puchary, czyli FA Cup, którego w tym sezonie odpadliśmy z bodajże Cambridge United w którejś z pierwszych rund. Więc dosyć nieciekawie, jak mnie zapytacie, ale no cóż, jak to można nazwać, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Za to inny puchar zamiast FA Cup, tutaj remis. Chcieliśmy wygrać, ponieważ sytuacja w Anglii jest napięta i jeśli Arsenal wygrał, to wygrywamy tylko jednym punktem i wygrali. Mamy jeden punkt przewagi. Wracając, no to wygraliśmy super, super puchar, przez co super puchar Europy, który daje nam trofeum jako zamiennik na FA Cup. Więc ja was pytam, czy dla was takie trzy puchary odpowiadają. Gramy z West Hamem, który jest dosyć mocny, więc tutaj chciałbym mieć najmocniejszy skład, który wygrywa. Szeszko dwie bramki. I zobaczymy, jak Arsenal sobie poradzi, bo bodajże to jest ostatnia kolejka. Tak mi się wydaje. I tak, wygrywamy mistrza Anglii, proszę Państwa. Nawet jeśli Liverpool wygra, to nas nie dogonią. Więc z minimum 80 punktami wygrywamy mistrza Anglii. No, <laughs> bodajże przez większy czas chyba nie byliśmy na pierwszym miejscu. Wydaje mi się, że Liverpool górował w tym sezonie. Christian musiał do nas dołączyć. <laughs> Dobra, to było trochę zbyt suche. Liverpool był na tym pierwszym, przynajmniej tak coś mi się kojarzy. Ale jednak my wygrywamy. Jeszcze trzeba utwierdzić to, grając finał Champions League. Jeszcze musimy utwierdzić się z kim, ponieważ drugi mecz drugiego półfinału nie był rozegrany na stan poprzedniego odcinka, jak i tego jeszcze nie był rozegrany. Teraz musimy sobie zrotować, żeby mieć wypoczętych na finał.
Barrios może sobie wejść za Palaciosa. Musiał nawet, musiał. On musiał wejść. Dobra, nie, <laughs> skończę z tym. Musiał sobie wejdzie. Bo czemu nie? Udogie sobie odpocznie. Gramy z Bournemouth na wyjeździe i wygrywamy. Hakimi i Joro dają nam kolejne 3 punkty. Arsenal jeszcze przegrywa, Liverpool remisuje, co utwierdza nas w fakcie, że wygrywamy mistrza Anglii, lecz jak sami widzicie, proszę Państwa, czeka na nas finał Champions League. Teraz tak myślę, że rozgram finał. Normalnie jak gram. Spróbuję nie wycinać, bo chyba nie wiem, czy to będzie potrzebne. Zobaczę, jak wyjdzie. Ale my przechodzimy i będziemy grać ten finał. W sensie ja będę grać, wy będziecie oglądać. Mam nadzieję, że wam to <laughs> odpowiada, bo tak chyba no już tak w każdej serii było dotychczas. Więc gramy z Barceloną. To jest finał, który się już powtarza. Był taki w 2011 roku. Skład Barcelony, jak sami widzicie, to jest chyba, nie, to jest już potwierdzone, mam nadzieję. Szczęsny na <laughs> tego, na ławce trzeba to zobaczyć. Lecz pierwszy skład, wracając. Ter Stegen, Koundé, Araujo, Akanji, Miguel, Yamal, Casado, Eric, T. Fernandez, nie wiem, jaki to może być, pierwszy raz go widzę. Olmo i Boniface, ławka dosyć mocna, więc chyba jeszcze raz będę musiał czytać skład ze względu na rotację.
Welcome, everyone. Thanks very much. Let's start taking some questions, please.
Bo jestem prawie że pewny, że ten, co tutaj się wyświetla, to jest ostatni skład, jakim grali, a nie skład, jakim będą wychodzić. Więc jak wejdę do gry, to w pierwszej minucie zapauzuję i zobaczymy skład.
That's all the time we got today.
Albo że już będzie ten, że będzie fajna cutscenka, to wtedy nie będę omijał oczywiście. Amat, no wejdziesz. Myślę, że wejdziesz, ale to jeszcze nie jest potwierdzone. Ale mam taki zamiar, żeby wpuścić tutaj, nie, na przykład właśnie Amada. Ale nie ma co zbędnie przedłużać, gramy. Chyba mam nadzieję, że będzie jakaś cutscenka. To jest chyba ta klasyczna, ale A więc zatrzymałem pierwsza minuta i sprawdzamy. Sprawdzamy, co sprawdzamy? Proszę Państwa, sprawdzamy skład. Skład Barcelony. Ter Stegen, Koundé, Araujo, Akanji, Gutiérrez. Myślę, że Miguel, Garcia, Casado, Bakwa. Okej, Bakwa, Torres zmienione. Chyba, nie, to chyba na razie tylko dwie zmiany jedyne, bo Olmo i Boniface widzieliśmy. I jeszcze ławka, Jezu, ławka, ławka. Ławka też jest ważna. Yamal, Lewandowski, Fermin, jakiś Alex, Darwin, okej. Dwóch Polaków na ławce, Lewandowski Szczęsny.
Finally over.
Miałem nadzieję, że oni nam nie przeszkodzą w zdobyciu
Always on these special occasions.
tego pucharu.
From the UEFA Champions League final to bring to you tonight, it's Manchester United.
Teraz Szeszko, Jezu. Szeszko prosto w przeciwnika. Bruno. Oj, prosto w Ter Stegena. No i teraz Barcelona z pierwszym kontaktem w meczu.
Yeah, they're playing a 4-3-3. The front three are going to need to link up well and make sure the central striker
Lombardi dosyć niebezpiecznie, ale udało się.
side can the other winger
Tak samo tutaj ze strony Barcelony. Zmieniamy stronę, trzeba to tutaj na spokojnie. Garnacho. Szeszko, czy się przebije? Przebija się i... Oczywiście, że przebił się na spalonym. Jeszcze nawet Ter Stegen to obronił, więc ja nie wiem, jak my nie możemy wykończyć takich akcji, jak bardziej Szeszko nie może ich wykończyć, ponieważ w ostatnim meczu z nie Bournemouth, a z West Hamem strzelił dwie.
runs and give his opposite
Takie coś też chyba powinien kończyć, ale to tylko moje zdanie chyba.
today.
Teraz wysoki odbiór, znaczy wysoko odbierają. Świetnie Lombardi przyjmuje. No i słabe podanie, słabe. Ale jeszcze lepszy odbiór. Szeszko. Szeszko. No tak średnio tutaj z opcją podania. Kwaraszkwelia! Proszę Państwa, co ja się zamknąłem w sobie i się skupiłem. Kwicia Kwaracchelia świetnie tutaj przedryblował. Znalazł lukę i wykorzystał. Dosyć nieprzyjemny kąt, lecz Ter Stegen chyba się nie spodziewał tego po długim i nie obronił. Zaczynamy świetnie.
26 minuta, wygrywamy 7-0. Nie wiem, czy chcę jeszcze zmieniać taktykę odnośnie czy jakiś autobus, a teraz pad mi się rozłączył w takim momencie. Padzie, proszę mi tego nie robić.
Chance for the equaliser. Oh, ho, ho! That has flown into the net. What a strike!
No, cóż mogę powiedzieć? Dziękuję ci, padzie. W najważniejszym meczu w sezonie.
It's a brilliant goal.
Okej, może innych nie grałem. No ale kurczę. No chociaż 90 minut. Nawet nie. To nawet nie jest 90 minut w prawdziwym życiu. Z 8 minut, bo tu... Nie, 6. Jezus. Bo to ja gram po 3 minuty. Połowa. I oczywiście to włącza się przed polem karnym. Znaczy w polu karnym, gdzie Tomori ma piłkę. I oczywiście tracimy bramkę przez to. Cóż mogę rzec? No, nie wiem, szczęście. Cóż, no gramy, nie? 1-1. Świetny odbiór. Kwicza. Szeszko tak trochę się nie pokazał. O, dobre. Jest Bruno i niestety nie zdążył. Tutaj też nie zdążył. Nic z tego. W jakim stylu my schodzimy z tego meczu? Z meczu na przerwę. W tragicznym. Tracimy bramkę na własne życzenie, a strzelamy. No też na własne, ale gorzej tracić na własne niż strzelać i <laughs> potem nawet nie umiem ubrać tego ładnie w zdanie, żeby to miało sens i faktycznie odwzorowało to, co się stało na boisku. Bo to po prostu przerosło wszystko, nie? Pad mi się rozłączył, no nie dowierzam, ale dobra. Trzeba finał rozegrać do końca. Do końca, gdzie Kwaraszkwelia nie ma z kim zagrać. O, Szeszko tak średnio, średnio. Barcelona bardzo nisko, albo mi się wydaje. Okej, powalczył, ale stracił. Wbił się dosłownie w przeciwnika, ale dobra. Świetnie Palacios tutaj powalczył, nie wywalczył. No Barcelona gra swoją piłkę, co nas nie... jak to można nazwać? Nie fascynuje z naszej strony.
Jezus, dobra. Dziękuję ci, Kobel.
It's a good stop.
Dziękuję. To była niesamowita obrona, ale Garnacho nie umie podać. Pablo Torres tam ładnie przebił. Może trochę popełniłem błąd tym Lombardim, bo wyszedłem za wysoko, jak właśnie teraz to robię. Okej, gramy. Myślałem, że już będzie ręka gwizdnięta. Czy tutaj Garnacho się zmieści? Zmieści się.
United.
Czy odda strzał? Nie ma zbytnio.
To shoot.
Chciał to rozegrać niestety.
To defuse the situation.
No nie był to chyba dobry pomysł, rozegranie tego w taki sposób. O Jezu, to nie był dobry pomysł. W głowie inaczej to wyglądało, wiecie, o co chodzi.
Dani Olmo. There could be a chance to win the game here. Put into the
Łapiesz? Łapiesz. Tak jest, Kobel. O to chodzi.
with the keeper.
Świetnie. Tylko teraz mnie tutaj presują.
Šeško.
Okej. Garnacho tu jest. Tu jest Hakimi. No i Bruno prosto w twarz Araujo wchodzi. Co mi się nie podoba.
Jules Koundé.
No i pad się odłącza wraz z gwizdkiem sędziego, który kończy 90 minut tego spotkania. Co oznacza, że gramy kolejne 30 minut. In-game oczywiście. Ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi.
Fernandez. This could be dangerous.
Szeszko. Czemu Kwaracchwelia ty się zatrzymujesz? Proszę cię, stary. Jeszcze mój pad odmawia po raz trzeci wszystkiego. No już mu się nie chce. Już mu się nie chce. Jak on patrzy na tą... O Jezu. Dobra. Jak on patrzy na co ja robię, to chyba uznał pad, że nie chce. On nie chce.
Akanji.
No, zepsuje mi finał. Nie wygram. Nie będę grał pewnie karne jeszcze, nie? Znając moje szczęście. Udogie tu chyba nie dogoni go i dał się w maliny, ale tutaj Lombardi niesamowity odbiór.
But it's come to nothing.
Kwara, Bruno,
Bruno Fernandes.
Bruno świetnie Szeszko znalazł. Szeszko. Szeszko i Szeszko! Co Szeszko zrobił z Araujo? Araujo poleciał do jego chyba kieszeni, tak mi się wydaje, nie no, żartuję.
Think about the celebration.
A gdyby nie Araujo robiąc ten ślizg, to no nie wbiłem się tak. Aż nawet nie skipuję, chcę to zobaczyć.
Listen to the noise in here on the biggest of stages.
Tutaj robi ślizg, wbijam się tu i mamy.
Such an important goal. This is huge if they can hang on.
W jakim stylu my to strzelamy? To nie powinno być dogrywki, to powinno być 1-0, 90 minut, koniec. Ale tak nie jest. Gramy. Amat 33, okej. Ty masz... Kainersa bym nie wpuszczał. Dobra, chyba te dwie zmiany zrobię tylko. Joro i Kwara, bo Kwara jak dobrze grał, tak dobrze był zmęczony, tak samo jak Tomori.
Kick of the second period of extra time.
Dwie zmiany wynikiem 1-0. Trochę na zabicie meczu.
That's a good ball.
Świetnie.
Be it easy.
Jezu, dobra, teraz to drugie nie było dobre. Świetnie, Joro.
And he's come away with it.
Teraz Amat.
Brilliant.
Świeża krew.
Please.
Świetnie tutaj mija. Ale tragiczne podanie. No Dogi chyba też pójdzie do zmiany, szczerze powiem, ze względu na jego kondycję.
Koundé. Garcia.
Daj, teraz zamknijmy go, zamknijmy go.
Could be something happening for them here.
Dawaj, proszę cię, Udogie, proszę. Świetnie, Amat.
That's where it ends.
Widać, że tutaj jest pasja dla klubu. Do końca poszedł. No to już trzeba chamsko zagrać, proszę państwa. Gramy na chamsko. No i 3 minuty ostatnie zagrałem jak totalny ham. Ale chyba wiecie czemu. Nawet się tak podjarałem, że skipnąłem. Puchar widzicie po lewej stronie na biurku leżał. Czy będzie jakiś kolejny kadr? Oczywiście, że nie. Jak zwykle moja... Głupia. Dobra. Tutaj zobaczcie to. No wygraliśmy. Cóż zrobić? 2-1 w jakim stylu wygrane, no to ciekawe. Tak można to oznajmić.
No i mamy double. No ale szkoda, że tu nie ma tego UEFA Super Cup, bo to też się zalicza do tego sezonu, nie? Champions na busie, choć powinno być niby treble, ale to też się tak nie liczy i tak dalej, i tak dalej. Nie ma co tutaj się tłumaczyć czy coś. Wygraliśmy, tak. Amat podziękował, a ja tobie dziękuję, bo wszedłeś, powalczyłeś dla klubu. Więc kolejny odcinek jutro. Myślę, że zrobię krótszy, ale zobaczymy. Man of the Match dostał... Dobrze widzę, że dostał go Boniface? No za taką bramkę to nie będę komentował. Ja wam dziękuję, do widzenia, do zobaczenia i widzimy się jutro na podsumowaniu całej, myślę, że całej tej serii. Myślę, że to zakończymy, więc Dortmund wygrał konferencję i jeszcze raz się pożegnam. Do widzenia, do zobaczenia i cześć.